Cześć, jestem to Fabian, dzisiaj ze mną jest Damian.
No nie. Tak. Tu.
O, tak, ma nowego skina dziś.
Po, po opis całego i pokaż.
No, tak jest.
Ja pokażę tyły. Idź do tyłu.
No. Taki ma.
Bok.
Wow. No nie ruszaj się.
I spodnie.
Spodnie szare.
Po, po każdych bokach.
Okej.
Już.
No możemy iść na parkiet.
Ja najpierw. Ludy.
Ale ty będziesz dzisiaj widzem.
A fajnie pokażę wam, jak pakuję. Pokaż jeszcze raz, bo mogli nie widzieć. Kliknij.
To jeszcze zjadłem jedzonko.
I zastopujcie sobie.
No.
Powiem, mm, zrobić skapkę.
Tutaj, zobaczcie, nikt jeszcze nie idzie. Nie wiem. Dobra. Myślę, że nikt już tutaj nie idzie, bo już muszę rozpoczywać.
Ludzie, patrzcie, jestem parkurowcem.
Dobra, chodź, ja już chcę śpiewać.
No to włącz.
Cięcie. Jesteśmy po cięciu. Myślę, że już możemy zacząć.
Pokaż na mnie.
Myślę, że możemy już zacząć śpiewać. Ona mnie oszukała, bo dała mi telefon, a ona mi skasowała wszystko. Ona mi usunęła wszystko, zepsuła moje marzenia, zepsuła wszystko moje. Ona wszystko mi usunęła, zrobiła znowu napad. No i co teraz mam robić? Ludzie, dajcie łapkę w górę pod tym filmem, bo nie wiem, co mam robić. Ona mi ukradła telefon. Dobrze, policja ją złapała. Rom, pom, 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 rom, pom, pom, pom. Tak, policja ją złapała, tak, policja ją a ją, tak, witam was. Dla, dlaczego się dałem, dlaczego się dałem, tak, dlaczego, dla, dla, dlaczego się znowu dałem, znowu się dałem nabrać, znowu dałem jej telefon, ram pom pom pom, ram pom pom pom. Dlaczego dałem jej telefon, a nie swój? Dlaczego znowu mnie obrała? A, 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 ła, tak, tak, znowu, ale to koniec, już nigdy tego nie zrobię. A, param bio, param bio, nigdy tego już nie zrobię. Nigdy, nigdy, bo ona mnie oszukała. Oszukała, oszukała, oszukała.
Pokaż na mnie.
Ona mnie oszukała, oszukała, oszukała. Oszukała mnie.
Moje ludziska drogie, to nie...
Pu, pu, ona
Myśl, myślę, że to na tyle. Myślę, że piosenka się podobała.
I jeszcze coś powie.
No, jeszcze tam tutaj powiem, tylko muszę zjeść rybę.
To jest... To jest...
Bo, bo po tym piosenka była o... Oj! O Agacie, tak, o Agacie.
Klause.
No, ona mnie oszukała. Ludzie, nie wiecie, co ona mi zrobiła. Zbagowała mi grę. Minecrafta mi zbagowała. Wzięła, gdzie i kazała mi tam w Empire zarobić szósty level, to ona mi zmieniła w Minecrafcie kamerę, miałam za blisko, że miałam taką dziwną fazę.
No.
I widziałam za blisko. Agata jest też o to podejrzana. Nie gniewaj się, ale to prawda, jest też o to podejrzana. I w ogóle.
Jak se, jeszcze coś pan powie.
No, jak chcecie następną piosenkę, to z łapki w górę.
Jeszcze coś dam Fabianowi.
Co to jest? Nie chcę tego.
Co jest Rotel Plus?
Robert.
Dawajcie łapki w górę. I jeszcze pan coś sobie powraca z YouTube'em.
No. Tak.
Pokaż nam. Powiem wam coś. Ja też, bo mieliśmy pomysł, by usunąć to na YouTubie.
A teraz ty, teraz ty zaśpiewaj coś. Zaśpiewaj coś.
Co? Jeszcze nie sykowałem.
Zaśpiewaj. Przepraszam cię, że ci nie śpiewam, ale zaśpiewaj, pokaż się talentem.
Ludzie, ludzie.
Teraz chcę sobie poczuć jak widz.
Nie mogę.
No weź, zrób coś dla ludzi.
Będzie powyżej łapek w górę w następnym odcinku. Ja śpiewam.
Dlaczego teraz nie zaśpiewasz?
Bo nie wbiją ci powyżej pięciu łapek w górę. Nie będę śpiewał.
Śpiewaj.
Dajcie ludzie powyżej pięciu łapek w górę na tym odcinku z mojego śpiewania, co nie Fabian?
Tak.
Albo dzisiaj jest krótkie jest moje śpiewanie i ten super piosenka powyżej pięciu łapek w górę, co nie Fabian?
No.
Patrz. Bam bum.
Śpiewaj, śpiewaj.
Bam bum. To jest krótka, nie? Szłem po ulicy tak jak biznesem, a się taka kobieta podeszła i oszukała mnie. I oszukała mnie z Fabianem. Bo my miała wyjść, bo Fabian po ją też taki Adrian nie wystąpili w tym. I Polsce też. I miała do nas iść Serwa. Ale oszukała nas. Za to oszukała nas. Za to też oszukała nas. Oszukała, oszukała. Teraz biegam tak, jakby mnie mu i się nie zaufam też. To było taki dzień w sobotę, taki dzień. Żartuję, bo to był taki piątek, aż miała do nas iść, ale oszukała nas. Oszukała. Du, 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 du. Oszukała. Du, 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 du. Oszukała nas. Du, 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 du. Koniec.
Brawo!
No. Ludzie, be... może dzisiaj u mnie live.
Brawo. To fajnie.
Uda mi się, co nie, Fabian?
No.
Może, nie wiem. No, ale ja...
Piosenka bardzo fajna, mi się wam się podobała mnie.
A my już skończymy ten odcinek.
No i nie zapomnijcie dać łapek w górę i...
I zaśpiewał drugą piosenkę.
I to dłuższą.
Powyżej pięciu łapek.
Wow! Ty, że ja cię odbijam jak Kalioren.
Patrz, ja też chcę.
Takie dwa hidy ci dałem.
Ej, ja też chcę.
To czekaj, musimy iść na, na bal.
Okej. Ludzie, na końcu zobaczymy, zobaczycie, jak to ja leciałam, co nie, Fabian?
Y no, widzieliście.
Wejdź na górę tutaj. Tu wejdź, tu.
Tu?
I tak. Okej, tak. I ludzie, jak się spodoba, dajcie łapkę w górę. Powyżej pięć łapek w górę, raczej sześć łapek w górę, to mamy następny odcinek i ta się śpiewam dłuższą piosenkę, mam nadzieję, że
A zaśpiewaj jakąś pożegnalną piosenkę dla ludzi.
Okej, a tak naprawdę oszukała nas Agata Krause z nim.
Tak.
Okej, pożegnalna piosenka, tak?
Tak, zaśpiewaj.
Żegnam ziomy, to ja Damix. I drugie konto Damian. Witam was, to ja Damix. Teraz po prostu trochę trwał ten film. Teraz muszę z wami się pożegnać. Taka jest moja ta piosenka. Żegnam was, dajcie łapki w górę. Jak nie subskrybujecie mnie, moje dwa kanały i Fabiana dwa kanały, to zasubskrybujcie je, bo są fajne ciekawostki tam są. I, do, no, i tam ciekawostek Nauczycie się ciekawostki. I żegnam was, to ja Damix i Damian, to ja jestem, tak. Bardzo piękny ten dzień, biały dzień, niebieski dzień, zimowy też jest dzień. Tak, mówię tak wam, ludzie, jak nie zostawiliście łapki w górę, to zostawcie, koniecznie. I żegnam, żegnam, żegnam koło każdego jaseła. Polecamy kanał, polecam. Fabi C V, da mój kanał Damix i Damian Śliwiński. I jeszcze Fabian Śliwińskiego polecam. Jaseła. Dwóch jasełów, bo one są fajne. I tak mogę wam powiedzieć i żegnam was, ziomki.
Tak, Damian zaśpiewał pożegnalną, ale ja powinłem, bo to ja was żegnam, ludzie.
No ale dzisiaj zrobiliśmy...
Ale fajny odcinek był, ludzie. Nie za...
Pizza spadła!
What the hell? Pod koniec będzie... Ja teraz zaśpiewam pożegnalną piosenkę.
Nie no, już się pożegnaliśmy moją piosenką. W następnym odcinku chyba będzie Fabian.
I Agata Krause, jak ty oglądasz? Oszukałaś nas. Oszukałaś nas.
A to, a to zrobię za oszustwo.
O! O!
Mam nadzieję, że się wygra. Ej, ta się zrobię te podwójne, ok? Ej!
Ale było trzy podwójne, trzy.
Fabi.
Poczekaj, muszę coś zjeść, bo jak ty mnie wal, walniesz, to aż spadnę na dwa hity. I schowam, żebyś jakbym zginął, to wiesz.
Okej.
Trzy były.
Ludzie, co to było? Ale jeszcze mi cztery. Pyk. <laughs> Ludzie, co to było? Takie pyk. Nie no, Fabian, już się nie bijem. Yy, to jest koniec odcinku, ludzie.
Dobra.
Yy, zasubskrybujcie zostaw.
I teraz będzie tutaj, zobaczcie tutaj. To jest trochę o...
Ja na pewno.
Właśnie nie zapłaciłaś czymś. Dawaj mi pieniądze.
Nie mam.
Nie zapłaciłeś...
Przecież przecież ja mnie, sam mnie przecież zaprosiłem do serwa, aby był na odcinku.
Nie zapłaciłeś za koncert. No ale miał zapłacić.
Ale też śpiewałem.
Aha, bo, bo ci zaprosiłem, żebyś też zaśpiał. Jakbyś nie śpiał, to byś, <coughs> kurde, musiał zapłacić.
Bym, no weź, bym nie musiał, bo sam mnie zaprosiłeś, ja nie chciałam, ludzie.
Oj.
To mnie zaprosił. Czy nie Fabian?
Nie. On mnie zabije zaraz.
Nie chcę cię za... Ludzie, no żegnaj.
Świnia.
Żegnaj się. Ludzie, pan, no niestety żegna, żegnaj się.
Żegnam was. No, co świnia tak się gapi?
Pyk, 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 pyk. Jesteśmy Darth Vaderem.
Ej, pobawimy się w chowanego pod koniec? Dawaj.
Okej.
Ty liczysz, bo ty jesteś gościem.
Ty, ty. No i, ale go się nie liczy. No licz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście.
Do dwudziestu. A nie szybko, ty.
Dwadzieścia.
Pyk. Imienia nie widzisz. Nie, to jest oszustwo, ty nie widzisz. Nie no, ludzie.
To przykucnij.
To jak?
No, kucnij.
No i skucnąłem.
I nie widzę. O, jesteś.
Aha. Ej, to jeszcze raz, bo ja nie wiedziałem, jak skucnie, to nie widzisz swego imienia.
No, jak kucniesz, to z daleka ja nie widzę tego twojego.
A z bliska?
Z bliska też nie. Tutaj w ogóle twojego imienia nie widać.
To licz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwadzieścia.
Czekaj.
Masz trochę...
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. Ale masz trochę czasu, bo ja muszę zjeść rybkę. Dobrze, że to jedzonko tutaj dałem.
Okej.
Było bardzo mi.
Okej. Okej. Okej, ty.
Gdzieś ty się pokrył?
Kucnęłem.
No i to nie widzę twojego imienia.
Widzisz? Jakie to super ludzie. Ludzie mnie nie znają. Ludzie, oni mnie pominął. Ja sam nie widzę.
Gdzie ty w wodzie się kąpiesz?
Się w wodzie nie kąpię. To jest dobre.
Jesteś! Bo cię widziałem.
Ale nie odkup... Ale, ale nie znalazłeś mnie.
Liczysz, liczysz. Znalazłem.
Nie znalazłeś, bo nie zobaczyłaś mnie.
Zobaczyłem.
Nie. Co mówisz? Co z
No nie ma miejsca zmieniania, ty tam byłeś.
Nie!
No i weź tak mnie chroń.
Okej.
Wywalam cię stąd.
A! Nie! Bo jestem chyba pod ziemią. Ludzie, ludzie. Yy, żegna.
Żegnam was i pa.